Dzień dobry, Szanowni Państwo, witam Was w czytaniu dla wszystkich osób spod znaku Koziorożca na listopad 2025 roku. Ja mam na imię Aleksandra, kanał nazywa się Helix Tarot. Jak słyszycie, mój głos nie doszedł jeszcze do swojego normalnego brzmienia, ale jest lepiej, więc nagrywam. Dzisiaj też będę robić jakieś tam inne sprawy z głosem, także mam nadzieję, że będzie ok. Bierzcie z tego czytania to, co jest dla Was, resztę zostawcie, pamiętając o tym, że to jest czytanie ogólne, czyli dla wielu osób. Jeśli potrzebujecie rozmowy ze mną indywidualnie, to proszę do mnie pisać helixatar@gmail.com. Link znajdziecie, w sensie adres, w opisie tego filmu. Tam też jest drzewko linków z miejscami, gdzie też jestem w internecie, jeśli Was to interesuje. Zachęcam do tego, żeby korzystać z własnej wolnej woli i nie traktować tego jako wyrocznie, tylko jako wskazówki, inspiracje i robić z tym, co się tutaj pokaże, to, co nam się podoba generalnie. No dobra, po tym wstępie, a jeszcze przypominam, że patrzymy nie tylko na znak słoneczny swój, ale też na ascendent, księżyc, planety osobiste, szczególnie jeśli mają jakiś mocny punkt w naszym horoskopie urodzeniowym. Koziorożce, zobaczmy. W Krzyżu Celtyckim, co się dla Was pokazuje na ten miesiąc. Jakie energie, jakie możliwości. Na co zwrócić uwagę być może. Teraz 6 pentakli. Wychodzi temu naprzeciw rycerz mieczy. Podstawa as pentakli. Przeszłość niedaleka, paź kielichów. Co macie w głowie? 7 pentakli, dużo pentakli, to wasza energia. Przyszłość, paź pentakli. Super. Właściwie to jest dobry prognostyk, szczególnie jeśli w tej chwili coś nowego zaczynacie. Wydaje się, że odpowiednią pracą i wytrwałością da się to osiągnąć. Jak wy siebie widzicie? Gwiazda. Dużo nadziei. Proszę bardzo. Otoczenie? 5 mieczy. O, pytanie. Teraz pytanie. Czy to jest rzeczywiście otoczenie, czy to jest wasza projekcja otoczenia? Zaraz o to spytamy, bo pojawiło mi się w polu. Nadzieje i obawy. 7 kielichów.
Co z tego wyniknie? As mieczy. Dobrze. Dobrze, dobrze. Tylko właśnie królowa buław na spodzie. Jest jakieś takie mocne kobiece postaci tutaj się też przewijają. Może niekoniecznie wprost, ale są gdzieś w tle. O co chodzi z tymi pięcioma mieczami w otoczeniu? W sensie, czy to jest wasze, czy to jest rzeczywiście? Albo czy można coś zmienić w tej perspektywie, nie? 9 kielichów. No więc właśnie. No więc właśnie. Dobra, dojdziemy do tego. Zaczniemy od początku, czyli od tego, jak siebie widzicie. Widzicie siebie jako osobę w tej chwili pod dobrą gwiazdą, prowadzoną przez jakąś większą siłę. Widzicie światło w swojej sytuacji, widzicie sens działania. Macie jakiś cel, coś wam dodaje siły takiego zewnętrznego. To jest poczucie, że wszechświat do nas mówi, że jesteśmy w dobrej łączności. Też, że jesteśmy gotowi pokornie przyjąć swój los. To jest też bardzo ważne w gwieździe, że ona, akurat tutaj nie, ale ona zazwyczaj klęczy. <clears throat> I dzieli się tym, co ma najlepsze, więc jest tutaj gdzieś jakaś czysta intencja, mam wrażenie, w tym, co robicie w tym miesiącu. I to dobrze. Jest w tym trochę naiwności, przyznam, bo widzę tutaj pazia kielichów, tutaj pazia pentakli, więc jest trochę taka wibracja osoby początkującej, aczkolwiek z bardzo dużymi nadziejami właśnie, takiej otwartej na to, co się może wydarzyć. Nie chcę... Tak jakbyście postanowili zawierzyć światu. Mam wrażenie, że to trochę walczy w was z podejściem takim bardziej paranoidalnym, właśnie nastawionym na to, że otoczenie chce mnie zniszczyć, nie chce mi sprzyjać. Do tego też jeszcze dojdziemy, a tu jest pierwsza tego jaskółka. <clears throat> Natomiast teraz pokazuje się jako 6 pentakli. To jest bardzo zrównoważona karta, bardzo harmonijna, która mówi o tym, że w waszej sytuacji po pierwsze, że ona się stabilizuje jakoś, nie? Że być może jesteście w dobrym momencie, że jest mniej więcej tyle samo z was wypływa, co wpływa. Że nie ma jakiegoś zatwardzenia tutaj, ani nie ma totalnego wypłukania się ze wszystkiego, nie? Tutaj niestety skojarzenia toaletowe często przychodzą do głowy, bo są adekwatne po prostu, nie? Wiadomo, co się dzieje, jak nie umiemy utrzymać płynów w organizmie, to tracimy bardzo cenne mikroelementy i to może być bardzo groźne, nie? Bardzo nas to osłabia, a z drugiej strony zatrzymanie wszystkiego w sobie, no to też jest murowane kłopoty, ból brzucha albo i gorsze rzeczy. Więc warto zachowywać ten przepływ. I zdaje się, że jesteście w takim dobrym momencie, kiedy wam się to udaje. Coś się zrównoważyło w życiu. Jeżeli nie, to w tej chwili do tego dążycie, ale ja mam tutaj jakieś takie przeświadczenie, że to jest lepszy moment pod tym względem. Moment, który w perspektywie może wam przynieść zysk, tak sobie myślę. Bo szóstka pentakli, ona właśnie sprzyja rośnięciu tej energii ziemskiej. Im większy obrót, tym większy zysk. Jakby w ten sposób. Więc zależy, ile zdołacie przez siebie przepuścić, ale dobrze, że to leci w obie strony. Wychodzi temu naprzeciw rycerz mieczy, który jest bardzo dynamiczną postacią, więc tutaj też jest dużo takiej, dużo zasilenia ze strony umysłu, który akurat może być trochę <clears throat> nawet zapalczywy w przypadku rycerza mieczy. On bywa groźny, dlatego że on jest bardzo uparty. Jak sobie wybierze cel, to nie widzi nic poza nim i omija go, że tak powiem, droga, która często jest esencją w ogóle tego, co się z nami dzieje. Najważniejsze jest tak naprawdę to, co się wydarza po drodze, a nie ten cel. On może tego nie widzieć. On się tutaj przedstawia trochę jak taki prestidigitator, bo wyjmuje sobie, czy też wkłada sobie miecz przez gardło, tak? Więc tu jest też potrzeba zabłyśnięcia. I to może być dla Was niebezpieczne, to może być niebezpieczne dla tego stanu równowagi, który się tutaj pokazał. Więc postarajcie się wziąć od tego rycerza miecza, od tej zapalczywości, uporu, prędkości w ogóle też, nie? Bo to też jest takie czasami działanie odruchowe. Postarajcie się wziąć z tego to, co jest konstruktywne i budujące dla Was i co wspiera tą równowagę, a nie to, co nią niszczy. To jest bardzo ważne. Bo myślę, że dzięki temu może dokonać się realny progres w Waszej sytuacji. A podstawą Waszej sytuacji jest As Pentakli, czyli jakiś nowy początek, który potencjalnie jest zyskowny, może Wam przynieść duże <clears throat> rezultaty. Natomiast oczywiście wymaga pracy, tak jak każdy as. Widać, że chcecie włożyć w coś pracę i czas. I może nie do końca wiecie, jak się za to zabrać, ale tu jest odpowiednia właśnie ta dawka pokory i świadomość też tego, że być może będę zaczynać od jakiegoś niskiego pułapu, ale mam na to zgodę wewnętrzną.
W przeszłości paź kielichów, dlatego mówiłam trochę o naiwności, czy też niewinności, o jakimś zachwycie, że może być tak, że mieliście i dalej macie gdzieś, przewijają się wam takie bardzo szczytne idee, niekoniecznie rzeczywiste. Tego też trzeba będzie pilnować, żeby pozostać przy tym, co jest realne. W tej chwili akurat ten etap jest za wami, a być może potrzebowaliście takiego natchnienia, bo to też bywa twórcze natchnienie. <clears throat> Natomiast teraz chcecie, żeby to twórcze natchnienie nie było jałowe, żeby ono przynosiło jakiś owoc. I myślę, że jest to dla was taka ścieżka potencjalnie najbardziej satysfakcjonująca, bo kto jak kto, ale koziorożce bardzo się liczą z tym, co udaje im się wyprodukować, wytworzyć, przelać w konkret. Mówiłam o determinacji i pracowitości, bowiem w głowie macie 7 pentakli. To jest akurat taka bardzo karta cierpliwa, skrupulatna, mówiąca o tym, że jesteśmy gotowi, gotowe czekać na plony. Aczkolwiek ona też mówi o ewaluacji, więc zastanawiam się, ta ewaluacja może dotyczyć waszych przeszłych też wyborów, nie? Co one wam przyniosły, a co one wam zabrały, bo zazwyczaj jest i to, i to. Na przykład mieliście bardzo dobrą pracę, tak? W sensie płatną dobrze, ale was nie spełniała. Albo była płatna i was spełniała, ale zabrała wam zdrowie. Tak też może być, nie? <clears throat> Albo była stabilna, ale potwornie nudna i właśnie na przykład niezbyt opłacalna dla was. Więc tu jest takie ważenie tego i myślę, że też wyciąganie wniosków i to jest w trakcie. Natomiast mi się podoba ta kombinacja czynników tego, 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 tego i tego, bo ona mówi o takim i o, nawet bym powiedziała, pewnej zawziętości w tym takim nastawieniu na pracę, na dobrą pracę, ale też nadziei, że to da rezultaty, że to jest sensowne właśnie, nie? Że tu jest ten komponent taki przekraczający jakby tylko to, co materialne. Bo jak to jest tylko materialne, to bywa właśnie takie suche, trochę pozbawione duszy. A tu trochę jest tej duszy. I to jest fajne.
Kolejną pracowitą i skrupulatną kartę macie tutaj, czyli w przyszłości. Zobaczcie, wydaje się, że coś się uda zrobić, bo paź w stosunku do tego asa pentakli to są podobne karty, tylko że as to jest sam ten początek, jakaś materia na początek, a to już jest wprowadzenie tego jakby w ruch przez osobę, to jest osobowe, więc można powiedzieć, że zaczynacie coś robić, zaczynacie coś zbierać, zaczynacie się czegoś uczyć. On tutaj dosłownie zbiera do tej torby. Paź pentakli często mówi o <clears throat> dobrych wiadomościach finansowych na przykład. Mówi też o znowu pewnej pokorze, zaczynaniu od bazy, zaczynaniu od podstaw. Świadomości tego, że muszę się wiele nauczyć, że chcę i chcę umieć i będę umieć dobrze przeliczać, ważyć, mierzyć, tak? On to wszystko sobie skrupulatnie zapisuje. Zwraca uwagę na szczegóły, zwraca uwagę na małe rzeczy. Być może ta szczegółowość jest Wam bardzo potrzebna na początku, żeby ten as dobrze się rozwijał, nie? Żeby znowu nie wypaść z realności. Akurat jeżeli chodzi o realność, to jest jedna z najbardziej realnych kart dla mnie, bo to jest uosobienie ziemi. Czysta ziemia, nie? Bo pazie w ogóle mówią o ziemi, natomiast występują w różnych żywiołach i to jest ziemia w ziemi. To jest też wcielenie po prostu. Więc coś przybiera rzeczywiste kształty. No i to jest fajne. To obiecuję, że to nie jest jakiś jałowy bieg tutaj, nie? O tej karcie już mówiliśmy. Teraz przechodzimy do tego zewnętrza. No pięć mieczy to jest złowroga dosyć karta, co tu dużo mówić. Ona pokazuje taką sytuację, gdzie nie ma możliwości wygranej po żadnej ze stron, gdzie są możliwe tylko straty, gdzie nie ma dobrego wyjścia. No i to, co się we mnie pojawiło, to jest właśnie na ile to jest rzeczywistość, a na ile to jest projekcja. I wyciągnęłam 9 kielichów. Więc zwróćcie uwagę na to, jakie macie przyzwyczajenia odnośnie właśnie nadawania innym ludziom intencji. Bo może być tak, że w wyniku jakichś trudnych doświadczeń nadajecie ludziom bardziej negatywne intencje, niż one rzeczywiście są.
Bo 9 kielichów po pierwsze sugeruje, że czasami przez to na przykład jak byliśmy wychowani, potrzebujemy tego typu myślenia, że coś nam grozi. Potrzebujemy tego tak naprawdę do tego, żeby się czuć spełnieni. Wiem, że to jest paradoksalne, ale tak jest. To nie jest przypadek, że ludzie na przykład wybierają sobie partnerów podobnych do rodziców, nawet jeżeli ci rodzice byli abuzywni, nawet jeżeli ci rodzice byli niewystarczający, jeżeli zaniedbywali to dziecko. To nie jest przypadek, że sobie i tak wybieramy kogoś podobnego. Dlaczego? Bo to jest znajome, a to, co jest znajome, jest bezpieczne. Więc wiecie, to trzeba zakwestionować, nie? Że może to otoczenie nie jest aż takie wrogie, jak mi się wydaje, że może jednak to nie jest tak, że muszę wybrać coś, co mi nie pasuje tak naprawdę, nie? Spróbujcie zobaczyć jakby dobre strony w tym otoczeniu. Co nie znaczy, że mamy się podkładać. I tu znowu wracamy do pazia kielichów w przeszłości. Może być tak, że poprzednio, poprzez właśnie jakieś takie nieprawidłowe, nieadekwatne rozumienie tego, jakie są intencje innych, albo się podkładaliśmy. Ja też nie wiem, czemu myślę tutaj, znaczy wiem czemu, to ta karta też mówi o stawianiu granic. Co jest super istotne. Natomiast stawianie granic nie musi wyglądać w ten sposób. Wiadomo, jak mamy agresora, no to wtedy musi. Tylko <laughs> może być tak, że czasami ktoś nam się wydaje agresorem, bo tak sobie, tak mamy w głowie poukładane, a wcale nim nie jest. Nie? I że można te granice postawić w sposób asertywny, a nie agresywny. Więc na to bym zwróciła uwagę co do otoczenia, żeby jednak spróbować zobaczyć w nim trochę też takiej energii sprzyjających. Aczkolwiek odnośnie tych granic i asertywności, to jak najbardziej, nie? To jest zawsze okej. To jest zawsze, no nie, dobra, prawie zawsze. <laughs> Prawie zawsze to działa lepiej niż pozostałe strategie. A na czym polega asertywność w tak największym skrócie? Asertywność to jest założenie, ja jestem okej i ty jesteś okej. Oczywiście, jeśli doświadczenie nam mówi co innego, że ja jestem okej, ale ty nie jesteś okej, no to wtedy wyciągamy wnioski, ale bardzo często wyjście z takiego założenia nawet pomaga tej drugiej stronie rzeczywiście być okej. Nadzieje i obawy.
No, to z kolei jest skrajnie różna karta od Pazia Pentakli. I myślę, że też jakoś nawiązuje do tej drugiej siódemki, czyli do siedmiu pentakli. Mianowicie jest to karta marzeń, jest to karta trudności w dokonaniu wyboru, a mówiąc najogólniej, ja ją czytam jako oderwanie od rzeczywistości, to znaczy zadowalanie się potencjałami, zamiast sięgnięcie i właśnie wcielenie któregoś z tych potencjałów. Więc też są takie życiowe momenty, życiowe sytuacje, życiowe konfiguracje, że tego typu śnienie na jawie pomaga nam, albo wydaje nam się, że nam pomaga. To jest eskapistyczne. To jest takie ciągłe trzymanie sobie opcji różnych do wyboru, bez postawienia na żadną z nich. Bo postawienie na jedną z nich oznacza rezygnację z pozostałych, a rezygnacja z pozostałych jest stratą. Jest realną stratą. A straty są trudne. Straty łączą się z żałobą. Wiadomo, znowu realne puka do drzwi i mówi, no ale no tak to wygląda w życiu, nie? Że nie da się być w 7 miejscach naraz. Możesz próbować być w tych miejscach po kolei. Pytanie, jak głęboko w nie wejdziesz. Więc nadzieje to myślę są tutaj właśnie na to, że będę mieć jakąś paletę do wyboru. Że w ogóle jestem w stanie wyobrazić sobie różne moje przyszłości. I to jest bardzo fajne. Takie nieograniczanie się, nie? Ta umiejętność wymarzenia sobie czegoś. Ta umiejętność, taka śmiałość w tym. Takie przyzwolenie sobie w ogóle na to. Pamiętam taki czas w moim życiu, że ja nie miałam żadnych marzeń. I to było strasznie smutne. Warto mieć te marzenia. Natomiast same marzenia nie mogą nam zastąpić tego mięsa w życiu, nie? Tego gęstego. Więc ze strony obaw ja tu widzę właśnie takie coś, że utknę w tym, utknę na tym poziomie widzenia swoich potencjałów, ale nie realizowania żadnego z nich. A to jest grzech przeciwko sobie, jeżeli mogę użyć takiego słownictwa trochę religijnego, nie? To jest zaprzeczenie daru, jakim jest życie. Oczywiście mamy do tego prawo. Pytanie po co, nie?
I wiecie, żeby nie było, że to jest takie jasne, proste i oczywiste. No nie jest. W ogóle jak przyjrzymy się pracom różnych filozofów, psychoanalityków, tak? To ja też już kiedyś o tym mówiłam. Mamy w sobie ten jakiś taki gen autodestrukcji, że to nie jest gen oczywiście, tak? Ale mamy też ten pęd do śmierci po prostu. Mamy pęd do życia i pęd ku śmierci. I one po prostu w nas są. I teraz nie chodzi o to, żeby walczyć z jednym albo drugim, albo wypierać jeden albo drugi, tylko żeby zdawać sobie sprawę z tego, że one są i że możemy wybierać. Możemy wybierać, za którym pójdziemy bardziej. Co nie znaczy, że ten drugi nigdy się nie będzie odzywał, nigdy się nie będzie manifestował. Ale ta świadomość bardzo pomaga łapać te momenty i zdawać sobie sprawę z tego, co się dzieje. No i co? I dochodzimy do asa mieczy jako wyniku tego wszystkiego. I zobaczcie, on wspiera niewątpliwie tego asa pentakli, czyli ten nowy początek. I to jest baza intelektualna, to jest baza umysłowa, nawet bym powiedziała szerzej. Czyli to niekoniecznie chodzi tylko o, nie wiem, jakąś podbudowę teoretyczną, czy też nauczenie się na poziomie właśnie teorii. Bardziej to jest jasność, to jest klarowność celu, nie? Że ja wiem, jak to zrobić, wiem, jak to wcielić. Coś się tutaj rozstrzyga. Mam pewność. To jest taki jasny bardzo moment. Wiem, jak jest. Wiem, co robić. Podjąłem decyzję. Zaczynam, tak? To jest takie śmiałe. Śmiałe wkroczenie. Mam też broń, to jest tutaj ważne, że mam oręż. To nie znaczy, że mam teraz atakować, tak? Ale mogę tym narzędziem, którym jest miecz, mogę sobie coś utorować. Mogę sobie coś wyciąć. Pamiętajcie o ostrzu, nie? Że to jest ostrze. Jak mamy ostrze, to na przykład możemy rzeźbić. To niekoniecznie musi być destrukcja. No ale przede wszystkim to jest taka wewnętrzna pewność, która wydaje mi się jest bardzo, bardzo istotna dla jakiejś dynamiki procesu, nie? Że ja tu nie mam wątpliwości. Czyli zobaczcie, rozwiewa się coś tutaj, nie? Na coś stawiamy. No i bardzo dobrze. I oby tak było, dokładnie, nie? Z tymi wszystkimi niuansami, z tymi wszystkimi być może projekcjami, z tymi wszystkimi niedopowiedzeniami tutaj, z tym, że jesteśmy początkujący, z tym, że możemy się zagalopować w czymś, z tym, że możemy właśnie się trochę odrywać też od rzeczywistości. Ale to jest naturalny proces, że falujemy trochę, nie? Ważne jest, żeby ostatecznie, zażywszy tego wszystkiego, być w realnym. Mi się wydaje, że Wam się to uda. I bardzo Wam tego życzę. I sobie też. <laughs> Wszystkiego najlepszego. Drogie koziorożce, życzę Wam żelaznego zdrowia, dużo takiej siły, dużo pary, ale właśnie też tej nadziei, tej harmonii, która się tutaj pokazała, tej cierpliwości. I no właśnie, trzymania się tego, co jest realne i lubienia tego. <laughs> Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.